Podczas całej naszej rozmowy w sumie mówi pan o prezydencie dość poważnie. Nie obraża go. Chciałbym panu pokazać jeden materiał. Zobaczmy ten materiał.
Proszę Państwa, Burniak to palant. <laughs> Nagrałeś? Nagrałeś?
Co pan o tym sądzi?
No ja jestem zdumiony, chociaż właściwie to nie. To jest cały Piotr Roman, odkryty, nagi, nie, nie ukrywający za swoim politologicznym fakultetem rzeczywistego swojego charakteru. Otóż w Bolesławcu jest wielu polityków, z którymi rywalizujemy, kłócimy się czasem, sprzeczamy, ale zachowujemy wzajemny szacunek dla siebie. Natomiast tu mamy przykład, że Piotr Roman nienawidzi ludzi. Jakby mógł, to by tych ludzi wdeptał w błoto.
To jest nienawiść, a może to jest po prostu walka polityczna?
To jest, to jest nienawiść. To jest nienawiść, bo ja bym się nie odważył nazwać go palantem poza jego plecami.
Rzetelne i wyważone.